Cześć! Dzisiaj wam pokażę, co jest nie tak z nową książką Fazbear Frights. Tłumaczenie polskie w pułapce. No to cóż, mamy w końcu polski opis. Troszkę się różni od angielskiego, ale, no ale jest bardzo dobrze przetłumaczony. Imiona też są trochę spolszczone. Przeczytaj także te trzy podstawowe poprzednie książki. Cena dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Okładka zupełnie taka inna niż w wersji angielskiej, którą recenzjonowałem. Dobra, no i też grubsza. Zupełnie inny druk, papier i tak dalej. To normalne. Brakuje tutaj przy Fazbear Frights napisu hashtag jeden, że to jest pierwszy tom, bo tych tomów będzie bardzo dużo. Przynajmniej siedem jest. O, fajnie się tutaj logo wydrukowało, takie, taka mgła, nie? <laughs> W pułapce. Tytuł oryginalny brzmi Into the Pit, to znaczy do dziury. No tutaj jest tytuł oryginału. No dobrze. Projekt okładki, druk, copyright, terefery. No i co mamy? Into the Pit to jest w pułapce, To be Beautiful to jest piękną być, Count the Ways to jest wybór. No dobra, fajnie przetłumaczona. Tak. Każda opowieść się zaczyna takimi ciemnymi stronami, tak jak w wersji angielskiej, ale zabrakło jednej rzeczy. Otóż na końcu każdej książki Fazbear Frights po stronie z autorami był epilog. Był tam pan detektyw, nazywał się detektyw Larson. I on podsumowywał różne rzeczy, które się działy w tej książce. Znaczy, wiecie, to jest detektyw, on rozwiązuje jakieś zagadki i tak dalej. I on komentuje to, co po prostu dostał w papiery. Między innymi bardziej skupia się jednak na drugiej opowieści, ale to jest niezmiernie ważne dla fabuły. I w ogóle dla Fazbear Frightsów i nawet nie wiem, czy dla gier. Czy w ogóle dla najnowszego FNAFa. I co teraz? Skoro no mamy te trzy opowieści przetłumaczone, widać tutaj, ale nie, to jest już, to jest o Mili, a nie o detektywie Larsonie. Nie ma tej po prostu. Nie ma, nie przetłumaczyli tego. Brakuje tu po prostu jakichś siedmiu czy iluś tam stron. Ja w tej chwili nie mam oryginału przy sobie. Bym to teraz porównał. Mogę wam tutaj, tutaj gdzieś pokazać, o, taki mm, w montażu, jak montuję ten film, to pokażę. Grzecznie będziemy musieli na własną rękę jakoś to przeczytać, bo w tłumaczeniu tego nie ma po prostu. Ale ogółem to bardzo dobrze przetłumaczona książka. Yy, szanuję bardzo, jak to przetłumaczyli i że to do tego doszli. Ładnie jest.
Ale nie ma tego najfajniejszego. Dlaczego? Nie rozumiem. Czy polecam? Może zanim się to wyjaśni, to może się wstrzymajmy z tym. W zasadzie to myślałem, że będę kupować same po polsku w pewnym momencie, ale... Ale nie, nadal będę kupować po angielsku i będę recenzjować po angielsku, bo tak. Ja już recenzjowałem i mówiłem, że to jest bardzo ciekawa książka i trzy opowieści są naprawdę ciekawe. Wiecie, to głównie to jest ten żółty królik, Dziwna Baby i Funtime Freddy, co nie będę spoilerował, no. I ogółem to jest bardzo fajne, ale, ale mówię, brakuje tego fragmentu. Brakuje ostatniego, ostatniego epilogu. To jest wielce niesprawiedliwe. Kogoż ja to widzę? <laughs> Tak, to jest, to jest mój ulubiona chyba powieść. Nie no, pierwsza jest super. Nie wiem, jeżeli chcecie, to możecie to kupić, ale wiecie co, ja chyba was zachęcam do czytania po angielsku. To albo, albo kupcie sobie od razu oba. O, będzie dobrze. <laughs> Nie będziecie mieli problemu jak ja. To, no. To się w sumie żegnam, bo w sumie to nie wiem, co więcej powiedzieć. No cztery minuty, czterdzieści sekund. Cześć.